Dzień dobry, Dominika Cosic, Salon Brukselski. Witam eurodeputowanego Prawa i Sprawiedliwości, pana Konrada Szymańskiego. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry.
Panie pośle, zacznę od tematu, o którym sama też pisałam na Salonie 24, czyli konferencji przez pana i pana Jana Olbrychta zorganizowanej o dyskryminowaniu chrześcijan w Europie. To dosyć prowokacyjny tytuł, bo każdy zaprotestuje, że jak to chrześcijanie w Europie są dyskryminowani?
Znaczy samo zestawienie Europy z jakąkolwiek formą dyskryminacji budziło zainteresowanie, ponieważ Europa jest chyba autorem w ogóle tego pojęcia polityki niedyskryminacyjnej, polityki inkluzywnej, walki z dyskryminacją, więc oczywiście to jest paradoks. No ale jeżeli żyjemy w świecie, w Europie, która pozwala na to, żeby kogoś zwolnić z pracy za noszenie krzyżyka, żyjemy w Europie, w której można zamknąć agencję adopcyjną tylko dlatego, że nie chce dostarczać dzieci na potrzeby par homoseksualnych, no to nie ma to wiele wspólnego z wolnością, nie ma to wiele wspólnego z możliwością wyboru różnych opcji. To jest świat, który w niektórych obszarach, oczywiście trzeba trzymać proporcje, ale w niektórych obszarach zaczyna być coraz bardziej zamknięty. I tak się składa, że najczęściej ta Europa zaczyna być coraz bardziej zamknięta dla ekspresji chrześcijaństwa, dla przekonań chrześcijaństwa, w szczególności w tych obszarach, gdzie chrześcijaństwo ewidentnie wchodzi w kurs kolizyjny z liberalną demokracją. A takie obszary są. To są obszary dotyczące rodziny,
Kwestia sfera obyczajowa, rodzina, edukacja,
rodzina, edukacja, dostępność do niektórych usług medycznych, jak to lubi nazywać świat liberalny, konkretnie do aborcji i eutanazji. To są punkty, gdzie się kłócimy po prostu.
tak, usługi medyczne.
Znaczy, wydaje mi się, że dla liberalnej demokracji to powinno być zupełnie naturalne, że ludzie mają różne opinie. Ale okazuje się, że niektóre opinie w niektórych krajach europejskich, a także na poziomie Unii Europejskiej, nie są mile widziane i chce się je wyrzucić poza nawias.
Ale to jest proces bardzo dynamiczny.
Tak jest w tym wypadku.
Ja to obserwuję właśnie z perspektywy brukselskiej, odkąd tu przyjechałam i jeszcze wcześniej trochę. I widać taką dynamikę, jak w poszczególnych krajach zaczyna się zmieniać nastawienie. Przykładem moim zdaniem dobrym jest Holandia, która uchodziła za taką mekkę neoliberalizmu, prawda, libertyńskiego wręcz w stosunku do życia, prekursorka legalizacji eutanazji, aborcji, małżeństw homoseksualnych, adopcji dzieci. Tymczasem Holandia bardzo utwardziła swój kurs i skierowała bardziej na prawo. Obserwuje się tam powrót do bardziej konserwatywnych wartości, konserwatywnego trybu życia.
Znaczy, z całą pewnością widać również w kulturze europejskiej pewne wątpliwości co do tego, czy ten spełniony projekt liberalny Czy on przynosi szczęście? Czy on naprawdę ludziom pomaga żyć szczęśliwie? Czy on jest faktycznie tak bezdyskusyjny? Czy faktycznie nie przynosi jakichś kosztów ubocznych, które są trudne do udźwignięcia, nie tylko przez poszczególne jednostki, które są poszkodowane, ale również przez społeczeństwo? Myślę, że to jest bardzo widoczne na Zachodzie i oczywiście dobrze, że ta dyskusja się toczy. Chrześcijanie mają tutaj do odegrania pewną rolę, bo powinni też partycypować nie tylko jako krytycy tego systemu, ale również jako ktoś, kto przynosi alternatywę, korektę. Niekoniecznie powrót do przeszłości, ale korektę tego, co mamy dziś. I taka dyskusja powinna mieć miejsce, natomiast w niektórych obszarach ta dyskusja jest przymykana przy pomocy takiego rygla administracyjnego, czasami sądowego. Tego przejawem jest de facto wyjęcie spod prawa do krytyki osób, środowisk homoseksualnych. Uznaje się, że polityka dyskryminacji zakłada, że nie możemy krytykować opinii zgłaszanych przez środowisko homoseksualne. To jest absurdalne pojęcie. Wydaje mi się, że każdy powinien być chroniony przed tym, by nie być obrażanym. Każdy powinien być chroniony, by nie być napadanym, również słownie. To jest oczywiste. To dotyczy również osób homoseksualnych. Natomiast każdy, kto zgłasza jakąkolwiek propozycję na forum publicznym, powinien być przygotowany, że będzie skrytykowany. W niektórych krajach dochodziło jednak do wyroków sądowych, których sensem było nakładanie knebla na kogoś, kto ma po prostu inne zdanie, kto na przykład nie uznaje, by homoseksualizm był taką samą równą formą funkcjonowania życiowego, seksualnego, jak tradycyjna rodzina.
No tutaj był przykład parę lat temu profesora Buttiglione, prawda, który odpadł w głosowaniu na stanowisko unijnego komisarza właśnie dlatego, że przyznał, że dla niego jako dla chrześcijanina homoseksualizm jest grzechem.
Tak, tak.
Chociaż zaznaczył jednocześnie, że to nie będzie jakoś, będzie starał się oddzielić swoje prywatne przekonania od sprawowanej funkcji, ale to jedno zdanie wystarczyło, żeby dokonać na nim linczu.
Tak, myślę, że ta sprawa Buttiglione, która odbiła się naprawdę szerokim echem również w Polsce, to był taki moment przełomu, kiedy również w Unii okazało się, że bardzo trudno jest prezentować najbardziej łagodnym językiem, jak się da, bo Buttiglione wtedy powiedział to tak łagodnie, jak katechizm na to pozwala, że bardzo trudno jest przedstawiać opinie zgodne z normalnie funkcjonującym, uformowanym sumieniem chrześcijańskim. Każdy, kto zna pojęcie grzechu w katolicyzmie, doskonale rozumie, że za tym pojęciem nie kryje się wrogość wobec osoby. Za tym pojęciem kryje się pewne przekonanie moralne. Wydaje się, że rozmowa na temat przekonań moralnych jest esencją demokracji, a mimo to niektóre opinie się zaczyna wykluczać.
Co się dzieje teraz we Francji? Bo we Francji rozmawiałam niedawno z księdzem profesorem Piotrem Mazurkiewiczem, sekretarzem generalnym Konferencji Biskupów Europejskich, i mówi, że we Francji po zmianie warty, po nadejściu Hollande'a na miejsce Sarkoziego, zaczęły się prace w parlamencie nad nowymi ustawami, które będą po pierwsze tak zmierzać w kierunku uznawania małżeństw homoseksualnych, także adopcji dzieci oraz eutanazji. A mało tego, są francuscy deputowani, którzy chcieliby, by francuskie rozwiązania zostały przyjęte przez Unię Europejską i następnie przez Unię Unia miałaby być tym strażnikiem i dyrygentem, który by pokierował te rozwiązania do innych krajów unijnych także.
Mhm. No to jest pokusa, która jest przed każdym politykiem, prawda? Żeby przenieść swoje własne przekonania przy pomocy takiego bardzo silnego wzmacniacza, jakim mogłaby być integracja europejska, Unia Europejska. Cały sens bardzo trudnych przecież wielomiesięcznych, kolejnych negocjacji nad poszczególnymi traktatami jest taki, żeby wymierzyć dobrze, gdzie Unia powinna działać, a gdzie nie powinna działać. I te obszary, o których pani wspomniała, oczywiście nie powinny być przedmiotem jakiegokolwiek oddziaływania, czy to bezpośredniego, czy pośredniego oddziaływania Unii Europejskiej.
Mhm.
Niestety nie zawsze tak jest. Niestety Unia Europejska czasami ze swoimi pieniędzmi, ze swoimi dobrymi radami, ze swoją postawą polityczną wkracza w ten obszar i powinna być z tego obszaru wypchnięta. Jestem o tym przekonany.
Ale właśnie wymieniłam przykład Francji, bo to jest o tyle symptomatyczne, że we Francji dochodzi w takim razie do coraz większego rozdźwięku pomiędzy obywatelami a warstwą polityczną, rządzącą konkretnie, bo Francuzi, tak jak obserwuję, z roku na rok coraz bardziej wracają też, podobnie jak Holendrzy, do wartości konserwatywnych. Z powrotem mówi się o rodzinie, o chrześcijańskich tradycjach Francji, czego jeszcze co 20 lat temu jeszcze byłoby nie do pomyślenia.
Mm.
I ci sami Francuzi, którzy jako obywatele poszczególni wracają do wartości konserwatywnych, są teraz jednocześnie zarządzani przez warstwę polityczną, socjalistyczną, która ma zupełnie inne poglądy.
Znaczy myślę, że ta socjalistyczna klasa polityczna nie działa zupełnie w próżni. To oczywiście jest zawsze łatwo wzniecać tego typu dyskusje, kiedy się nie ma do powiedzenia w innych obszarach zbyt wiele, które są dużo bardziej palące i bardziej dotyczą roli polityków, przynajmniej jak patrzeć na kampanie wyborcze, to przecież politycy kłócą się o podatki, o pieniądze, o budżet, o odbudowę gospodarczą.
Mhm. Mhm.
Tak było w tej kampanii Hollande'a. Okazuje się, że pierwszym towarem, który wyborcy dostają w zamian, są towary zupełnie innej półki, na których jakby nikt nie oczekiwał, przynajmniej nie tak głośno jak te gospodarcze. Ale to się często zdarza. Znaczy takie rozminięcie się zamówienia z dostawą w wyborach demokratycznych niestety zdarza się często. Jedno, co można powiedzieć, to, że następuje polaryzacja. Znaczy w całej Europie istnieje polaryzacja. To nie jest wzór amerykański, gdzie polaryzacja jest już bardzo, bardzo ostra, ale w Europie te procesy zwykle, wszystkie procesy społeczne były spóźnione po prostu 10-15 lat i myślę, że ten rodzaj polaryzacji, na dobre i na złe, bo to nie będzie przyjemne, ale ten rodzaj polaryzacji kulturowej, on musi w końcu nastąpić, ponieważ chrześcijanie w Europie nie dadzą się po prostu zapomnieć, wypchnąć poza nawias. To jest wbrew naturze. Myślę, że będą reagowali i te reakcje są coraz bardziej widoczne w wielu krajach, w szczególności być może tam, gdzie ta radykalna zmiana dotknęła już swoich limitów, swoich granic.
We Francji to jest oczywiście zrozumiałe, że on w tym momencie odwraca uwagę obywateli od głównego nurtu, a w głównym nurcie zainteresowań powinna być sytuacja gospodarcza Francji. Przecież on zapowiadał jeszcze w trakcie kampanii wyborczej, że będzie renegocjował pakt fiskalny, że nawet minęło i jakoś został temat niemalże klepnięty.
Tak. Już minęło.
Pojawiły się nowe pomysły francuskie ozdrowieńcze rzekomo dla całej Europy, czy tak jak na przykład ostatnio drugi budżet dla strefy euro.
Mhm.
Na ile jest to pomysł brany poważnie pod uwagę? A na ile jakaś tam mrzonka, która być może ma na celu...
Znaczy mamy kolejne kryptonimy tej samej idei, prawda?
Mhm.
Mamy z jednej strony drugi budżet, budżet osobny strefy euro, mamy tą gotowość czy zdolność fiskalną, która już jest zapisana w konkluzjach szczytu. Sens tej operacji zawsze jest ten sam, aby doprowadzić do zróżnicowania wewnątrz Unii Europejskiej, aby Unia Europejska taka, jaką znamy, przestała funkcjonować. I szczerze mówiąc, to oczywiście jest niezwykle groźne, ponieważ to oznacza radykalne przyspieszenie procesu wysychania transferów europejskich do Europy Środkowej, bo to jest pierwsza kategoria, która będzie cięta.
Mhm. Tak, polityka spójności.
Oczywiście to grozi takim zróżnicowaniem politycznym, które spowoduje, że Unia Europejska w ogóle nie będzie oddziaływała politycznie w naszej części Europy, co nie byłoby dobrą wiadomością, ale trzeba brać pod uwagę no, dynamikę tej zmiany. Ona jest nieuchronna w moim przekonaniu. To, co Polska w tej sprawie może robić, oprócz tego, że powinna się temu sprzeciwiać, powinna również w Warszawie intensywnie zastanawiać się nad tym, w jaki sposób zredefiniować swoje własne strategie rozwoju, strategię dobrobytu, aby być przygotowaną na wypadek, kiedy Unia Europejska przestanie funkcjonować, przynajmniej w tym kształcie, w jakim widzieliśmy.
Mhm.
W tym sensie te transfery musimy brać pod uwagę, że będą zanikały, że oddziaływanie polityczne będzie zanikało, że Unia Europejska będzie po prostu się zmieniała niezwykle szybko. I musimy mieć na to odpowiedź. Zamiast płakać w kącie i mówić, że to straszne, co się stało, to musimy mieć na to odpowiedź. W moim przekonaniu pierwszą warstwą tej odpowiedzi powinno być bardzo silne zabieganie o to, żeby nikt nie ruszył wspólnego rynku, ponieważ to jest jedyna trwała, jedyna istotna cecha procesu integracji, która jest naprawdę ważna na długą perspektywę.
Tak, teraz hucznie celebruje się dwudziestolecie istnienia wspólnego rynku, a tymczasem dochodzi do tej właśnie to, co ta osławiona Europa dwóch prędkości, czyli z jednej strony mamy Unię Bankową, która jest tworzona, która jest narzędziem do dzielenia Europy, ten podwójny budżet unijny i kolejne jakieś elementy, które właściwie tak naprawdę są wymierzone przeciwko wspólnemu rynkowi też.
No, wyraźnie widać, że kraje, kiedy znalazły się w potrzasku, w poważnym kryzysie, zaczęły myśleć tylko o sobie. I to też jest no, powrót rzeczywistości, to jest zderzenie się pewnego marzenia europejskiego, które jednak opierało się o przekonanie, że państwa zapomną o swoim interesie, przynajmniej do jakiegoś stopnia.
Tak.
Tutaj następuje zdarzenie z rzeczywistością, która jest dość twarda i dość, dość prozaiczna, bym powiedział. Znaczy, to jest taka jak zawsze. Znaczy, państwa w momentach kłopotliwych, w momentach trudnych zaczynają patrzeć na to, w jaki sposób samemu wziąć jakąś szalupę na 2, 3, 4, 5 osób i się szybko zwijać z miejsca, które jest po prostu niebezpieczne. Polska powinna brać to w swoich rachubach pod uwagę, a nie bierze, czego dokładnym, klinicznym przykładem jest metoda podchodzenia do negocjacji budżetowych. Polska przez ostatnie 2 lata zainwestowała wszystko w Berlin, zapomniała o Europie Środkowej, lekceważyła wielokrotnie interesy Europy Środkowej i dzisiaj okazuje się, że ten Berlin obraca się napięcie i mówi, że po pierwsze potrzebujemy mniejszego budżetu dla Unii, po drugie potrzebujemy innego budżetu, prędzej czy później innego budżetu dla strefy euro, na wypadek, kiedy jeden, drugi kraj dostanie zadyszki gospodarczej. No widać wyraźnie, że to był błąd, że budowanie na jednym partnerze jest tym samym, co gra w ruletkę na jednym polu. Tego po prostu nie można robić, a to zrobiono, uznając, że Niemcy będą zawsze wdzięczne za tą działalność osłonową, którą wykonaliśmy wobec Niemiec w momencie, kiedy miały olbrzymie ryzyko izolacji w Europie z uwagi na ich postawę w sprawach kryzysu.
A zdefiniujmy, może postarajmy się zdefiniować ten podział, który teraz się dokonuje w Europie. Z jednej strony mamy strefę, pierwszy podział to strefa euro i kraje poza strefą euro, ale w samej strefie euro też dokonuje się podział na tych, którzy sobie lepiej radzą z kryzysem i na dłużników Grecja, Portugalia, Hiszpania, Włochy, może ewentualnie Irlandia.
Tak, tak. W tym sensie nie ma sensu opowiadać o podwójnej prędkości, ponieważ tych prędkości będzie po prostu bardzo dużo. Rzeczywistość gospodarcza jest dużo ważniejsza niż te zaklęcia, kto jest z kim, bo tak naprawdę to rzeczywistość gospodarcza zdecydowała o tym, że mamy 5-6 krajów, które mają trochę lepszą sytuację budżetową, są trochę bardziej oszczędne. Nie mówię, że mają dobrą sytuację, po prostu wyraźnie lepszą na tle unijnym. I tutaj znowu no, życie przemówiło, prawda? Rzeczywistość przemówiła. I do tego trzeba przywiązywać wagę, a nie do konstruktów takich na kartce zarysowanych obrazków dotyczących architektury Unii Europejskiej, ponieważ Unia Europejska jest rzeczywistością, która się zapada.
A ja się zastanawiam nad jeszcze jedną możliwą interpretacją tego, bo czy to nie jest może przypadkiem tak, może to jest spiskowa teoria dziejów, to co proponuję, ale że fakt kryzysu finansowego, zwłaszcza w strefie euro, groźby tego kryzysu jeszcze zwielokrotnienia się, jest wykorzystywany jako pretekst i straszak do zaciśnięcia, do ograniczenia kompetencji poszczególnych państw narodowych, właśnie tych, które do tej pory jakoś były w miarę oporne, typu Polska, Czechy, Węgry, żebyśmy pod groźbą właśnie, bojąc się przepaści gospodarczej, bojąc się odizolowania i wyrzucenia poza główny nurt, zgodzili się na warunki, które są dla nas krzywdzące i na prymat de facto hegemonię wielkich krajów unijnych.
Mhm.
Czy teorie spiskowe są pomocne z całą pewnością, bo jeżeli zakładamy, że nasi partnerzy są osobami racjonalnymi, to z całą pewnością muszą planować swoje działanie, planować swoje scenariusze, prawda?
Mhm.
A na tym polega w końcu spisek, więc w teoriach spiskowych ja nie widzę nic złego.
Mhm.
Widzę coś złego w nadużywaniu teorii spiskowej do wyjaśnienia rzeczywistości, która czasami jest po prostu dużo prostsza niż spiski by podpowiadały.
Oczywiście.
Z całą pewnością jest tak, że kraje, które dzisiaj są jakoś zmuszane do tego, żeby brać odpowiedzialność za cudze długi, za cudze obligacje, za cudzy rozwój, który gdzieś tam się zasapał w niektórych częściach Europy, prawda? W tych, która straciła konkurencyjność na południu, te kraje myślą, w jaki sposób sobie to zrekompensować. Jedyną metodą rekompensacji tego olbrzymiej, olbrzymiej kontrybucji w postaci czy to gwarancji bankowych, czy to bezpośredniej żywej gotówki, no jest uzyskanie wpływu na to, co będzie się działo w tych krajach.
Mhm.
Znaczy te biedne kraje, biedniejsze dzisiaj, one mają jedną tylko walutę, mogą płacić tylko kompetencjami. Powinniśmy pamiętać, że my póki co nie jesteśmy w tej sytuacji, bo zapłacić kompetencjami w zakresie zarządzania gospodarczego to jest bardzo prosto i łatwo. Natomiast może to być niezwykle dokuczliwe, kiedy okaże się, że strategie rozwoju tego większego organizmu będą zaczynały nas uwierać, że będą na przykład skoncentrowane na basenie Morza Śródziemnego i nie tak bardzo będą brały pod uwagę okoliczności, które mamy w Europie Środkowej.
Mhm.
Dlatego jak źrenicy w oku, jak oka w głowie, powinniśmy bronić kompetencji w zakresie zarządzania gospodarczego, czy to jeżeli chodzi o nadzór bankowy, czy to jeżeli chodzi o politykę budżetową, która decyduje o polityce rozwojowej, czy to jeśli chodzi o politykę podatkową, która w dużym stopniu dzisiaj decyduje o konkurencyjności gospodarki. Jeżeli to kiedyś przy okazji za nic wypuścimy z ręki, będziemy w trudnej sytuacji, ponieważ pierwsze lata w Unii nas, myślę, uczą bardzo jednoznacznie, że nikt tak bardzo się nie zatroszczy o rozwój Polski, jak politycy w Warszawie mogą się zatroszczyć. Nie możemy liczyć na nikogo innego w tym obszarze, chyba że pewne elementy synergii się pojawiają. To jest zupełnie naturalne. W końcu jesteśmy obszarem gospodarczo zintegrowanym, więc polski rozwój nie jest ustawiony na trajektorii konfliktowej z resztą Europy. Oczywiście, że nie. Ale bywają sprawy, w których ten rozwój nie jest czytany tak samo. Bywają sprawy, w których te scenariusze nie są tożsame zupełnie i wtedy do tego potrzebne są instrumenty we własnych rękach w Warszawie.
Mhm.
Jeżeli je wypuścimy, będziemy za to, będziemy odpowiedzialni za utratę konkurencyjności i o tym powinien pamiętać każdy polski premier.
A wróćmy jeszcze do tematu Unii Bankowej, bo na razie sytuacja jest taka, że Polska sprzeciwia się temu pomysłowi Istnienia przyjęcia samego nadzoru bankowego, czyli reżimu ograniczenia się dobrowolnie, bez jednocześnie chociażby prawa głosu. Tą propozycję odrzucamy. Co w takim razie powinniśmy, bo nie można negocjować w ten sposób, że mówimy nie, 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 bo nie, bo nie, bo nam to się nie podoba, bo to jest nie fair w stosunku do nas. Co powinniśmy zaproponować, jaki powinien być punkt wyjścia nasz do dyskusji, ewentualnie granice kompromisu?
Znaczy na pewno nie powinniśmy się zgadzać na nadzór, który jest efektywnym nadzorem nad naszymi bankami, które nie są w złej sytuacji komparatywnie do banków na Zachodzie, przynajmniej wielu banków na Zachodzie, bez możliwości głosu w procesie.
Mhm.
Nie powinniśmy również godzić się na to, by mieć głos zupełnie iluzoryczny czy dekoracyjny, a to Unia potrafi jak nikt inny robić, znaczy przekazywać prezenty, które są udawane, prawda, namalowane na kartce papieru. Powinniśmy zaproponować, że nadzór jest potrzebny tym, którzy tego potrzebują. Nadzór być może jest potrzebny w strefie euro. I jeżeli strefa euro będzie obudowywana coraz to nowymi, dodatkowymi elementami, których wcześniej nie było, po prostu zrezygnować z wejścia do tej strefy, ponieważ ta prędkość euro wcale nie jest powiedziana, że będzie pierwszą prędkością Unii Europejskiej.
Czyli na razie nie godzić się na nadzór bankowy.
Nie, nie widzę żadnego powodu. Te wszystkie wersje, które są na stole dotyczące nadzoru bankowego, one będą doprowadzały do migracji kompetencji nadzorczej, będą prowadziły do migracji ryzyka bankowego z kolei w kierunku naszego systemu.
Mhm.
To jest kompletny nonsens. Jestem dość zadowolony, mile zaskoczony jestem, muszę powiedzieć, że niektórzy urzędnicy rządu to dostrzegli.
Mhm.
Jak sądzę, jest to wielka zasługa sektora bankowego, który w końcu zaczął tupać nogą, że to popieranie integracji in blanco, popieranie integracji, jakakolwiek by ona nie była, w każdej prędkości, w każdym wymiarze, że to jest polityka niecałkiem mądra. Myślę, że dobrze, że ten sektor gospodarki się odezwał i kogoś tam powstrzymał od tego typowego dla tego rządu entuzjazmu wobec każdej propozycji, która idzie z Brukseli.
No i póki co zamiast entuzjazmu mamy postawę dosyć wstrzemięźliwą i umiarkowaną.
W tej sprawie tak, natomiast myślę, że rząd cały czas dokonuje dużego błędu, uznając, że będzie można w ten sposób załatwić kwestie budżetowe, znaczy, że można będzie je jakoś zagadać. Problem rządu polega na tym, że większość partnerów politycznych Platformy Obywatelskiej w stolicach państw członkowskich, w Finlandii, Austrii, w Niemczech, to są rządy, które zmierzają do radykalnego ograniczenia budżetu i myślę, że Platforma Obywatelska, wymachując Polakom przed oczami tym czekiem na 300 miliardów złotych, już wtedy wiedziała, że robi olbrzymie nadużycie, a teraz próbuje nieudolnie maskować fakt, że w Radzie jest osamotniona w tej sprawie i próbuje przesuwać jakąś uwagę czy odpowiedzialność za złe potoczenie się spraw budżetowych na opozycję, co jest dość absurdalnym manewrem, który może się udać tylko w przypadku, kiedy nikt nie będzie kontrolował tego procesu z zewnątrz, czyli ze strony mediów.
Mhm. No ale na szczęście tak jeszcze do końca nie jest źle. Bardzo dziękuję, panie pośle, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu.